Już za kilka godzin takie jednorazowe maseczki będziemy mogli na zewnątrz zdjąć i po prostu wyrzucić do kosza. Od jutra wchodzi w życie czwarty etap znoszenia obostrzeń, a wraz z nim brak konieczności zakrywania nosa i ust na zewnątrz. Oczywiście pod warunkiem, że zachowamy dystans.
Generalnie uważam, że wszyscy i tak będziemy jednak w jakiś sposób się zabezpieczać, więc czy maseczka, czy rękawiczki, to i tak będzie jakiś element naszego codziennego życia.
Życia, które zmieniło się diametralnie na przestrzeni ostatnich trzech miesięcy. Maseczki będziemy nadal musieli nosić w zamkniętych przestrzeniach, na przykład w sklepach czy galeriach handlowych. Te ostatnie coraz częściej decydują się na montaż takich maseczkomatów.
Maseczki to nie jest żaden cudowny lek, ale w tym, w tej trójce najbardziej podstawowych zasad, zaleceń epidemicznych one cały czas się znajdują. Dezynfekcja, dystansowanie, maseczki, D D M. Teraz, gdy sytuacja idzie w dobrą, w dobrym kierunku, możemy zmniejszyć te restrykcje.
A te dotyczą nie tylko maseczek. Poluzowanie kolejnych obostrzeń dotyczy między innymi środków komunikacji miejskiej, kościołów czy galerii handlowych.
Zmiany wydają się niewielkie, ale faktycznie podniosą komfort zakupów. Przede wszystkim ta zmiana dotyczy zniesienia ograniczenia liczby osób, które mogą przebywać i w całej galerii, i w sklepach. W związku z tym tutaj jest większa dowolność i żadnych limitów nie ma. Zmiany dotyczą również strefy restauracyjnej.
Bo w tej dotychczas było tak, że osoby nie będące rodziną nie mogły siadać przy jednym stoliku. Teraz to się zmieni, ale trzeba zachować odpowiedni dystans między sobą. Na brak konieczności noszenia maseczek przygotowują się też miasta i apelują do mieszkańców.
Żeby te maseczki, rękawiczki zużyte wyrzucać do, do pojemników na odpady zmieszane i żeby nie porzucać ich na terenach zielonych. No niestety obserwujemy, że te, zwłaszcza takie foliowe jednorazówki, one fruwają często po mieście, więc prosimy naszych mieszkańców i apelujemy o to, żeby wyrzucali to do pojemników.
Od jutra na zewnątrz nie powinniśmy już narzekać na trudności w oddychaniu, a i nawet sąsiadów czy znajomych. Oczywiście bez maseczki z pewnością szybciej rozpoznamy, chyba że nie udało im się jeszcze skorzystać z usług fryzjerskich.
Kibice piłki nożnej w Polsce na ten moment czekali osiemdziesiąt dni. Już dziś wracają rozgrywki P K O Ekstraklasy, jednej z najwcześniej odmrożonych lig na świecie, a już za trzy tygodnie na stadiony wrócą kibice.
Jeżeli wszyscy będą dobrze współpracowali, to po prostu odbędzie się tak, że każdy klub będzie musiał wypełnić yy, całą listę zobowiązań, całą listę, że tak powiem, kolokacji kibiców na stadionie wejść i my to jako Polski Związek Piłki Nożnej Zaakceptujemy.
A nastąpi to dziewiętnastego czerwca, kiedy otwarte zostanie dwadzieścia pięć procent pojemności trybun każdego stadionu. To więcej niż chciał prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. Rozgrywki wracają między innymi dlatego, że wszystkie osoby objęte w klubach badaniami na koronawirusa miały wynik ujemny, a więc można zaczynać, choć są pewne obawy.
Wszystko wyjdzie w trakcie rozgrywek, czy te przygotowania, czy te obostrzenia spełniają swoje zadanie, jak to będzie wyglądało nie tylko od kwestii sportowej, ale przede wszystkim całej tej otoczki, jak to będzie rozplanowane, jak to będzie zorganizowane i jak sobie wszyscy z tym będziemy dawać radę, bo to dotyczy każdego, sportowców oczywiście przede wszystkim, ale myślę, że każdy czeka na to, żeby to wystartowało.
Plan powrotu rozgrywek piłkarskich powstał już w marcu. W kwietniu uzyskał on aprobatę rządu, a na początku maja zawodnicy wrócili do treningów. Teraz muszą zmierzyć się z nową rzeczywistością gry przy pustych stadionach.
Ważne będzie, aby dostosować się do tych warunków jak najszybciej. Koncentracja jest jednym z tych elementów. To po części może trochę przypominać takie gry sparingowe, gdzie tych kibiców nie było. Ale na pewno ta koncentracja będzie bardzo istotna, no bo nie będzie kogoś czy kibiców, którzy po prostu w trudnych momentach mogą pomóc drużynie.
Na szczęście od dziewiętnastego czerwca stadiony będą otwarte, ale tylko dla fanów gospodarzy. Taka decyzja z pewnością podreperuje budżety wielu klubów. A dziś, jeszcze bez kibiców, pierwszy gwizdek zabrzmi na stadionie we Wrocławiu.
Zamknięte drzwi, remonty, brak publiczności i opustoszałe budynki to symbol kultury czasów pandemii. Artyści na etat tracą pracę, a ci, którzy pracują jako wolni strzelcy, nie mają zleceń. Sytuacja nie jest jednak beznadziejna. W ramach projektu Kultura w sieci organizowanego przez Narodowe Centrum Kultury, na przykład pracownicy Teatru Gry i Ludzie zajmą się realizacją audiobooków dla dzieci, za którą dostaną dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych.
Będziemy zapraszać też teatry, inne teatry niezależne z Katowic, na przykład Teatr Czwarta Scena, na przykład Teatr Zielone Słońce, Teatr Korez. Będziemy na pewno nie sami ten projekt realizować.
Forma podziału środków wynika również z wcześniejszej inicjatywy prezesa teatru, którą złożył na ręce urzędników Urzędu Miasta w Katowicach. Pomysł zakładał dofinansowanie działalności niezależnych podmiotów kulturalnych w martwym pandemicznym okresie, które później, gdy wszystko wróci do normy, miały oddawać te pieniądze w formie obniżania cen biletów dla osób posiadających kartę mieszkańca Katowic. Niestety nie udało się go zrealizować. Aktualnie Urząd Miasta Katowice wsparł między innymi Fundację Miasto Ogrodów, która środki drogą konkursu rozdaje w ręce lokalnych artystów.
Fajnie jest brać udział w konkursach czy jakichś projektach i, i, i wygrywać, iść dalej. Nie? To, To nie zawsze się zdarza, a tutaj czujemy takie wsparcie jako artyści.
Michał Kopaniszyn ma przed sobą realizację filmu V R, czyli projektu, który spotkał się z uznaniem komisji. Warto przypomnieć, że wraz z lockdownem zamknięto kina, teatry, sale koncertowe i tym samym cały sektor kultury praktycznie z dnia na dzień przestał istnieć.
Wielu artystów straciło źródła dochodu, stąd też pomysły i plany pomocowe miast i regionów wspierających swoich twórców.
Na czas pandemii kultura przeniosła się do sieci, a coraz większą popularnością cieszą się występy online. Niektórzy idą o krok dalej na wzór powstających jak grzyby po deszczu kin samochodowych. Artystki z zespołu Frele wystąpią w Chorzowie, a publiczność będzie mogła posłuchać koncertów we własnych autach za pomocą odbieranych fal radiowych.
Wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy pomysł na stopniowe odmrażanie naszej branży, która, no jak wiemy, w takim swoim bieżącym wymiarze jeszcze chyba długo niestety nie wróci do normalności. No więc mamy nadzieję mocną, że ta formuła się sprawdzi.
Ministerstwo Kultury wsparło artystów kwotą sześćdziesięciu milionów złotych, jednak w dalszym ciągu sektor kultury i rozrywki to najmniej dotowana gałąź gospodarki podczas pandemii w naszym kraju. Być może sytuacja zmieni się od szóstego czerwca, gdy artyści dostaną zielone światło na wznowienie działalności.
Czwarty etap odmrażania gospodarki zniósł limit osób przebywających w świątyniach na metr kwadratowy. Odpowiedzią na to jest decyzja metropolity katowickiego Wiktora Skworca.
Od szóstego czerwca zostaje zniesiona ogólna, czyli obejmująca wszystkich wiernych dyspensa od uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej. Teraz ta dyspensa w obecnej sytuacji będzie utrzymana tylko dla osób w podeszłym wieku, osób z objawami infekcji takich jak kaszel, katar, podwyższona temperatura oraz dla tych, którzy czują obawę przed zarażeniem.
Oprócz zniesienia dyspensy od uczestnictwa we mszy, w parafiach zostaje wznowiona od trzydziestego maja liturgiczna służba ołtarza. Proboszczowie mogą również wznowić nabożeństwa. Wierni uczestniczący w nabożeństwach muszą nadal zachowywać zasady bezpieczeństwa, czyli obowiązkowo maseczki i odległość dwóch metrów pomiędzy nimi. Kontrolę nad przestrzeganiem zasad będą sprawowali proboszczowie, ale wierni są proszeni o odpowiedzialność.
W parafii przyjęli taką zasadę, że najpierw obserwujemy, jak się wszystko układa. I z racji, że parafianie sami w naturalny sposób potrafili zachować ten dystans w tym normalnym okresie, myślę, że podobnie jest teraz.
Duchowni podkreślają, że pomimo znoszenia kolejnych ograniczeń, powrót do świątyń nie będzie bardzo optymistyczny. Mają nadzieję, że ludzie powoli będą wracać do normalności. W Dzień Dziecka będziemy mogli się wybrać do chorzowskiego zoo. Co prawda ogrody zoologiczne mogły się otworzyć dla odwiedzających już w zeszłym tygodniu, ale niestety z powodu wzrostu zachorowań na COVID dziewiętnaście na Śląsku w zoo otwarcie przesunęli na pierwszego czerwca.
Mając na uwadze właśnie zdrowie naszych pracowników, zdrowie naszych zwierząt, bo niektóre z gatunków zwierząt są wrażliwe na koronawirusa, Wprowadzamy w uzgodnieniu, tak jak powiedziałam, z sanepidem, reguły i możliwości odwiedzania ogrodu zoologicznego.
Osoby, które będą chciały odwiedzić Śląski Ogród Zoologiczny, będą musiały przestrzegać określonych reguł. Jednocześnie na terenie zoo przebywać będzie maksymalnie dziewięćset osób. Każda z nich zobowiązana jest do założenia maseczki. Na teren ogrodu wstęp będzie tylko przez bramę główną. Nie wszystkie atrakcje będą dostępne. Wyłączone z użytku będą pawilony, mini zoo czy place zabaw.